Gdzie można spotkać króla? Na zamku. Przyszliśmy na Zamek Królewski w Warszawie, by spróbować spotkać króla Stanisława Augusta. Zakładam, że osobiste spotkanie może być dzisiaj niemożliwe i będziemy musieli zadowolić się portretami, ale odwiedzimy miejsca związane z królem, poznamy zamkowe ciekawostki i kto wie, może uda nam się odkryć coś, czego nie wiecie? Chodźcie. Gdybyśmy mieli stanąć przed królewskim obliczem w XVIII wieku, to nasze oficjalne spotkanie z władcą, czyli audiencja, najprawdopodobniej byłaby tutaj, w sali tronowej. Jest to nieduże, kameralne pomieszczenie, które jednak aż kipi monarszym przepychem. Nad wystrojem sali tronowej w latach 80. XVIII wieku pracował cały zespół nadwornych artystów. Dominuje złoto i królewska czerwień. Zwróćcie uwagę na precyzję, z jaką wykonano te drewniane, bardzo mocno rzeźbione, złocone listwy. One powstały w Paryżu i wykonali je ci sami snycerze, którzy pracowali nad wystrojem apartamentu królowej Marii Antoniny w podparyskim Wersalu. Kulminacją całego wystroju sali jest tron i jego oprawa, wspaniały baldachim. Na zaplecku i podniebiu baldachimu, czyli za plecami króla i nad jego głową, wyhaftowanych jest 86 srebrnych orłów. Wszystkie te orły, które widzimy dzisiaj, są rekonstrukcją wykonaną na podstawie jedynego zachowanego oryginału, który wrócił do zamku w 1991 roku. Orły pojawiają się także na oparciu fotela tronowego w herbie Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Nawet dzisiaj możemy tu poczuć królewski splendor i majestat pierwszej Rzeczypospolitej, mimo tego, że większość wystroju sali tronowej to rekonstrukcja. Ale być może nie wiecie, że wszystkie trony, które możemy oglądać dzisiaj w zamku, są oryginalne i służyły Stanisławowi Augustowi w XVIII wieku. Tak. Siedząc dokładnie na tym fotelu, 230 lat temu nasz ostatni elekcyjny król udzielał audiencji. Gdyby król chciał przeprowadzić z nami poufną rozmowę, to być może zaprosiłby nas do sąsiadującego z salą tronową gabinetu konferencyjnego, zwanego także Gabinetem Monarchów Europejskich. Dlaczego tak się go nazywa? Zaraz się przekonamy.
Na ścianach tego malutkiego pokoiku wiszą portrety władców, którzy panowali w Europie w tym samym czasie co Stanisław August. Jest m.in. caryca Katarzyna II, król Wielkiej Brytanii Jerzy III czy król Francji Ludwik XVI. Portretów jest 7, a pod nimi stoi 8 taboretów. Po jednym dla każdego władcy z portretu i ósmy dla Stanisława Augusta. W ten sposób Stanisław August chciał pokazać, że jest równy innym europejskim monarchom. Ale być może nie wiecie, że w tym pokoju cenne są nie tylko obrazy, które wiszą na ścianach, ale także same ściany. Są one prawie w całości pokryte prawdziwym złotem, na którym namalowano eleganckie dekoracje zainspirowane sztuką starożytnego Rzymu. Myślę, że można się zgodzić, że jest to pokój godny monarchy, a nawet ośmiorga monarchów. Z sali tronowej, wnętrza przeznaczonego do oficjalnych uroczystości, przechodzimy do apartamentu, w którym król mieszkał i pracował na co dzień. Po całym dniu spędzonym na sprawach urzędowych, nawet król potrzebuje odrobiny wypoczynku. Jesteśmy w pokoju sypialnym w królewskim apartamencie. To jedno z najpiękniejszych wnętrz zamkowych. Łączy w sobie komfort i przytulność, jakich także dzisiaj oczekujemy od sypialni, z elegancją i dostojeństwem godnymi królewskiej rezydencji. Na ścianach mamy piękną cisową boazerię, której głęboki czekoladowy kolor wspaniale odcina się od złoconych dekoracji. A taki fotel nazywa się kabriolet. Więc można powiedzieć, że mimo tego, że czasy Stanisława Augusta od samochodów dzieli całe stulecie, to kabriolety już były. W alkowie, czyli w specjalnej wnęce, stoi łóżko z baldachimem. Czy wygodne? No lepiej, żeby było, skoro jest przygotowane dla króla. Ale być może nie wiecie, że królewską sypialnię urządzono w średniowiecznym skrzydle zamku, które już w czasach Stanisława Augusta miało kilkaset lat. Jak może być w takim starym, gotyckim zamczysku? Chłodno. Co zrobić, żeby nam król nie zmarzł w nocy? No trzeba go czymś podgrzać. Czym? Poczekajcie chwilkę. Szkandelą. To jest właśnie szkandela. Tutaj można było nalać wrzątku albo włożyć rozżarzone węgle i podgrzać pościel. Można powiedzieć, że to jest taka prababcia naszych termoforów. Zamek był w swojej historii świadkiem wielu wydarzeń, ale chyba najchwalebniejsze z nich miało miejsce w tej sali, sali senatorskiej. To właśnie tutaj, 3 maja 1791 roku uchwalono konstytucję, co było próbą ratowania upadającej Rzeczypospolitej na drodze reformy ustroju państwa. Była to chwila tak doniosła, że do dzisiaj wspominamy ją w dniu Święta Narodowego 3 maja.
Scenę kilka chwil po uchwaleniu Konstytucji 3 maja przedstawił na swoim obrazie Jan Matejko w stulecie tych wydarzeń. To jedno z jego najsłynniejszych dzieł. Patrzymy wzdłuż ulicy Świętojańskiej. Zachodzące słońce oświetla ciepłym blaskiem bryłę zamku z wieżą zygmuntowską. Pochód posłów na Sejm Czteroletni zmierza do kolegiaty Świętego Jana, czyli obecnie archikatedry. Dookoła wiwatuje tłum, żołnierze stoją w równych szeregach. Główną postacią, która od razu przyciąga nasz wzrok, jest marszałek Sejmu Wielkiego, Stanisław Małachowski. Jego jasny strój jest przepasany błękitną wstęgą Orderu Orła Białego. Marszałek w prawej ręce trzyma tekst konstytucji. Niosą go dwaj posłowie, jeden z Małopolski i jeden z Wielkopolski. Czy ta scena mogła tak wyglądać? Niespecjalnie. Wydaje się, że Jan Matejko nie starał się tutaj odtworzyć dokładnie realiów tego majowego wieczoru. Bo na przykład pojawia się tutaj postać Jana Dekerta, prezydenta Warszawy, który wtedy od roku już nie żył. Zamek wygląda raczej tak, jak wyglądał za życia Matejki, a nie wtedy, kiedy miały miejsce te wydarzenia. Król przedstawiony jest tutaj w swoim stroju koronacyjnym, w czerwonym płaszczu, a przecież to nie była jego koronacja i raczej tego płaszcza wyszywanego orłami wtedy nie miał na sobie. Scena na pierwszym planie. Przeciwnik konstytucji w akcie tragicznego sprzeciwu grozi, że zabije własnego syna. Miała miejsce, ale nie na Świętojańskiej, tylko w zamku. Czemu miały służyć te wszystkie zmiany? Można przyjąć, że obrazy Jana Matejki to raczej felietony na tematy historyczne niż próba skrupulatnego odtworzenia jakichś wydarzeń zgodnie z faktami. Ich zadaniem było snucie opowieści, historycznej gawędy. A wiadomo, jak to z gawędami bywa. Tu i ówdzie można czasem podkoloryzować. No cóż, nie udało nam się dzisiaj osobiście spotkać króla Stanisława Augusta, ale myślę, że siła Zamku Królewskiego w Warszawie polega na tym, że dzięki zgromadzonym skarbom i pieczołowicie zrekonstruowanym wnętrzom możemy poczuć łączność z bohaterami podręczników historii. Patrząc na królewskie trony, obrazy i rzeźby, możemy tak jak Jan Matejko oczyma wyobraźni zobaczyć sceny, jakie miały tu miejsce 250 lat temu. Przenieść się w myślach w czasy Stanisława Augusta i wcześniejszych królów, którzy stąd rządzili Rzeczą Pospolitą.